Zakończył się powiatowy program przeciwdziałania nadwadze i otyłości wśród dzieci w wieku ośmiu lat. W jego ramach przebadano ponad trzystu uczniów. Projekt trwał od kwietnia do grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i objął ośmioletnich uczniów szkół podstawowych, dla których organem prowadzącym jest powiat policki. W programie wzięli udział uczniowie ze szkół z gmin Dobra, Kołbaskowo i Nowe Warpno oraz ośmiolatkowie z Polickiego Zespołu Szkół i ośrodków szkolno-wychowawczych.
Jesteśmy zadowoleni z wyników tego programu, dlatego że ponad trzysta dzieci zostało przebadanych badaniami przesiewowymi z trzech gmin i z naszego powiatu, czyli z naszych placówek, z czego ponad trzydzieści, no jednak u ponad trzydziestu stwierdzono zagrożenie nadwagą lub nawet otyłością. A taki był cel tego programu, żeby badania przesiewowe wyłoniły te osoby, te dzieci, które mogą mieć ewentualnie problem.
Głównym celem programu była poprawa stanu zdrowia dzieci z nadwagą i otyłością poprzez działania edukacyjno-zdrowotne, także stworzenie w szkołach warunków sprzyjających właściwym nawykom żywieniowym i aktywności fizycznej.
W ramach programu są jeszcze konsultacje z dietetykami, z psychologami, z lekarzami w ramach tego programu. Skutek będziemy dopiero znali około listopada dwudziestego trzeciego roku, czyli po roku od stwierdzenia tych zagrożeń, czy program przyniósł skutek dla tej trzydziestki. Natomiast pozostałe dzieci otrzymały materiały edukacyjne, rodzice zostali przeszkoleni, wiedzą co robić, jaki tryb życia prowadzić, co jeść, czego nie jeść, jak się ruszać, żeby nie przyszło to zagrożenie.
Działania specjalistyczne w ramach programu prowadzi Samodzielny Publiczny Szpital Kliniczny numer jeden Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego w Szczecinie. Koszt realizacji programu wyniósł ponad sześćdziesiąt sześć tysięcy złotych. Program finansowany był ze środków pochodzących z budżetu Narodowego Funduszu Zdrowia Powiatu Polickiego oraz gmin Dobra, Kołbaskowo i Nowe Warpno.